Kurwa, ochrona, ciekawe po co, chłopie. Jak ja bym chciał go złożyć, to i was bym poskładał. Strach w oczach, strach.
U ciebie? U ciebie?
Kurwa.
Będzie bolało, oj, będzie.
Będzie, kurwa, ale cię znokautuję.
A ci rozumiesz.
No, czym ty, kurwa?
No zobaczysz.
Czym?
Będzie cię bolało.
Staniesz, kurwa, człowieku i co ty mi zrobisz?
Zobaczysz.
Chłopie, ty się wystrzelasz, kurwa, przez 30 sekund.
W końcu będziesz musiał się bić, a nie zasłaniać za gardą.
Się no ja się nie potrzebuję zasłaniać, kurwa.
W końcu będziesz musiał się bić.
Chłopie, to był cały plan.
W końcu będziesz się bił.
Ja wchodząc w coś, planuję sobie, kurwa, do przodu.
Wszyscy zobaczą, jak się bijesz, a nie jak uciekasz z podwójnej gardy.
No to zobaczysz. No zobaczysz, kurwa, już widzieli, jak ja stoję, kurwa, jak w starożytnym Rzymie, kurwa, się napierdalam, staję.
Zobaczysz. Widziałem. Widzieli cię za podwójną gardę. Dlatego chcieli małe rękawiczki, bo się nudziłeś wszystkim i twój boks.
No to tak. Dokładnie, dokładnie.
Nudziłeś się ludziom.
A teraz pięknie będzie, jak podbródek będzie, kurwa.
A teraz damy im show, jak będziesz padał.
No, show, kurwa, takie będzie, że będę cię upokarzał.
No, zobaczymy, kto
Zobaczysz, będę tańczył, kurwa, sobie.
Kondycja bokserska, panowie. Dziękujemy bardzo za uwagę.
Bo powoli, powoli Don Kasjo zostaje odsunięty do tyłu.
Przez kogo?
Już powoli nie jesteś już królem, już ogłaszają innych zawodników.
Ja jestem królem cały czas.
Ale już jesteś, sam się tym królem mianowałeś, sam sobie pas zrobiłeś, sam sobie rekordy ustawiasz, wszystko robisz sam dla siebie.
No. A ty co? A tobie już jak kurwa dawał łatwych rywali, a i tak w pizdę dostawałeś.
Ja wiesz, Ale uważasz się za łatwego rywala?
Widzisz, ja sam wszystko, dokładnie tak jak mówisz, sam wszystko robiłem, a tobie Jóźwiak kurwa sobie nawzajem w dupę włazicie, a i tak w pizdę dostawałeś na tych walkach.
Tak. I wszystko jest fejkowe. No niekoniecznie, no przegrałem.
Przecież ilu kurwa debiutantów miałeś i dostałeś w pizdę. Mi trenerzy twoi czy nie wiem twoi.
Na Fenie przegrałem z gościem, który był człowieku kilkukrotnym mistrzem świata. O czym ty mówisz?
Chłopie, ja widziałem twoją jedną walkę, jak już Szuba do mnie zadzwonił, że jesteś.
Ty byłeś tylko amatorem. Chłopie, ty nawet to zawodowstwo nie liznęłeś. To, że byłeś dobrym bokserem w amatorce, to jest jedno. Założyłeś teraz małe rękawiczki. Zobaczysz, co to jest mała rękawica.
No.
Bo w dużych rękawicach nie złapiesz podwójnej gardy, nie odpoczniesz sobie, tylko będziesz musiał się bić.
No zobacz właśnie. Ja już wiem. Ja już wiem. No dokładnie. No dokładnie.
No właśnie, bo innych zajeżdżałeś kondycją, stawałeś podwójnej gardy.
A ty się nie umiesz bić przecież. Ty się nie umiesz bić.
Dlaczego nie... To jak skoro jesteś taki kurwa bohater, okej, zróbmy kurwa małe rękawiczki, a później zróbmy rewanż w K1. Ale dlaczego?
A po co mam cię skopać, jak ty kurwa już przez słomkę będziesz wpierdalał?
Bo co? Ale czemu nie zrobisz? To wyleczę tą szczękę i zrobimy w K1.
A to ty już rewanż, czyli ty już się pogodziłeś z przegraną, tak?
Nie. Bez względu na to, czy ty wygrasz, czy ja wygram, zróbmy rewanż w K1.
No chłopie, chłopie, ale ty nie wygrasz tego. Ale tego nie wygrasz.
Zróbmy, słuchaj, ty wszystkich bierzesz do boksu.
Tego nie wygrasz.
Jesteś pizdą, a nie królem, rozumiesz to?
Tego nie wygrasz. No chłopie, to ja ci pokażę, jaką ty jesteś pizdą.
Jesteś pizdą, nie królem, wiesz dlaczego? Bo bierzesz wszystkich do boksu.
Pierwszego, no dokładnie.
Wyjdź w innej dyscyplinie.
A pochuj mi w inną dyscyplinę.
No bo się boisz, kurwa, masz osrane gacie, dlatego.
A czemu nie wyszedłeś w MMA nigdy?
A ja idę...
A czemu nie wyszedłeś?
No to możemy pójść w MMA.
A czemu nie wyszedłeś?
To możemy zrobić MMA.
No ale pytam się, czemu nie wyszedłeś?
Bo ja dostałem propozycję w boksie.
Nie dostałeś, no właśnie, no to widzisz.
Nie było propozycji, Kasjusz proponuje ci MMA albo boks.
A czemu wcześniej, kurwa, w K1 walczyłeś? Czemu w K1 wszystko walczyłeś? I dostawałeś pizdę?
Bo całe życie robię K1.
No właśnie, a ja całe życie piję i napierdalam leszczy, kurwa, w boksie, rozumiesz?
Ja wpisywałem? Chłopie, gdybyś troszeczkę przestudiował moją karierę, to byś wiedział, kim jestem, kurwa, tak naprawdę.
Bo dla mnie to jest, no prześledził ktoś z twoich trenerów albo, kurwa, swoich kolegów.
Który trener?
No bo mi, kurwa, powysyłali, że ty z debiutantami w pizdę dostawałeś.
No. Nazwisko. Aha, dobrze.
No chłopie. No ja obejrzałem 3 minuty tylko.
Który trener z Wrocławia?
Jak mi Szuba potwierdził, że jesteś ty, no to sobie, kurwa, akurat w karty grałem i sobie włączyłem 3 minuty.
No.
Trwała walka, jak dostałeś w pizdę od Dudka.
Wywróżyłeś se, czy co? Nie dostałem wpis do Dudka, tylko rozciął mi paznokciem powiekę, ja nie wiem, czy pamiętam.
A paznokciem w dużych rękawicach.
Nie, no od nogi. Od nogi.
Aha, aha.
A, widzisz, kurwa, jak jesteś głupi, nawet nie prześledziłeś.
O, zajebiście, kurwa.
Nawet, bo był...
Ja pierdolę.
Generalnie walka powinna...
Paznokciem mu oczko rozciął i kurwa koniec walki.
No patrzcie, ty naprawdę jesteś upośledzony.
Chłopie, przecież ty leżałeś tam, kurwa.
Ja nie leżałem!
Leżałeś, ty jesteś upośledzony. Leżałeś, dostałeś przecież pizdę na łeb i kurwa usiadłeś.
Dostałem palcem w oko u nogi, mam rozciętą powiekę do tej pory.
Tak, no to spoko.
Spójrz mi, kurwa, na oko, cymbale.
No oko ciężko ci ten kurwa spojrzeć.
Człowieku, akurat taki był niefart, że trafił mnie palcem.
Już się nie dziwię, skąd kurwa ksywka Japończyk, ty.
No kurwa, trudno, no i walka Generalnie walka powinna być no contest, no.
Teraz już rozumiem, skąd kurwa ksywka Japończyk, bo mu tak oczy spierdalają. Japońskie kurwa. Ja pierdolę.
O, japoński to będziesz miał.
Ksywka Japończyk.
Cing, ciang, ciang, skis, skis, no.
Masakra, człowieku.
Zobaczymy.